Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Z tej strony RadzioBajk. A jak ja <clears throat> widzicie tutaj teraz osiem procent, osiem, dziewięć procent. No i się wspinam. Huh. Początek trasy fajny, dziewięć procent. Zapytacie się, gdzie jestem. Niedaleko jestem. Niedaleko jestem w mojej miejscowości. Jestem w tej chwili w Radzionkowie. Tak, w Radzionkowie. Taki mały podjazd przy parku w Księżej Górze. No i koniec podjazdu. To tak na początek. A za chwilę Wam powiem, gdzie jadę. Nie zawsze krócej oznacza lepiej. Pamiętajcie. Tak właśnie sobie dzisiaj <clears throat> ustaliłem trasę. No ale ze względu, że jej nie znałem, no to proszę bardzo. Kompletnie po tym, po tych płytach tutaj nie da się jechać. Znaczy, no jadę, no da się <laughs> jechać. No ale tragedia, no porażka. Dojadę już tędy, ale powrót będzie na pewno inną drogą. Nie tą, co tutaj widzicie. No bo to jest koszmar. Żeby jeszcze one były równo ułożone, to by było fajnie. Ale to już całe szczęście. Koniec tego przekleństwa i mam nadzieję, że wjadę w coś lepszego. Zobaczymy zaraz. No chyba tutaj wszędzie te drogi są. Gdzieś tu chyba muszę jechać. Ojej. No lepsze to niż te psia krew płyty.
No dobra, ale do rzeczy, gdzie jadę? Słuchajcie, dzisiaj nie jadę na zamek kolejny. Na pewno <laughs> zamki się jeszcze u mnie nie skończyły, ale ja dzisiaj jadę sobie na Żabie Doły. Żabie Doły w Bytomiu. Bytomskie Żabie Doły. Co to jest? Co to jest, słuchajcie? To jest zespół przyrodniczo... A, kurde! Przyrodniczo-krajobrazowy. Nie wiem, chyba tak nic nie nagram. A sobie wybrałem drogę. Opowiem za chwilę. Nie da się tak nic mówić. Kurde, powiem wam, już wiem, gdzie jestem w Radzionkowie. Jestem z tyłu za zakładami mięsnymi. Nie będę tutaj wypowiadał firmy, ale kurde, jak tu pachniało przed chwilą, to nawet te płyty i ten dojazd do jakiejś lepszej drogi za chwilę zostawiłem w niepamięć. Jestem teraz w Bytomiu, przejeżdżam przez Bytom, tam kurde były takie dziury, no nie jestem w stanie wam cokolwiek powiedzieć w tej chwili. Jeszcze pogoda pierniczy mi się, a tutaj zobaczcie w Bytomiu kościół Świętego Jacka, zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Tyle wam, nie będę wam tutaj opowiadał o tym, możecie sobie sprawdzić na stronach internetowych. Kościół Świętego Jacka w Bytomiu. Naprawdę bardzo ładnie wygląda, a ja mam pogodę taką, to jak widzicie, nie wiem, czy coś z tego będzie dzisiaj. Mam nadzieję, że to wszystko, wszystko minie i, i uda się ta wycieczka dzisiaj. Słuchajcie, ja jadę dzisiaj do Bytomia, Bytomia, na granicy trzech w sumie miast, Piekar Śląskich, yy, Bytomia i Chorzowa. Tam są właśnie te yy, Żabie Doły. Jest to zespół przyrodniczo-krajobrazowy. On powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Słuchajcie, ten, ten park krajobrazowo-przyrodniczy powstał w wyniku eksploatacji górniczej oraz hutnictwa. Co tam ciekawego jest? Bardzo fajne są do zwiedzania pomosty edukacyjne. Jest tam sto dwadzieścia dziewięć gatunków różnego ptactwa, są różne ssaki. Możecie wszystko poczytać, naprawdę strona internetowa będzie u mnie gdzieś w opisie na pewno. No i co jeszcze? W tysiąc, nie w tysiąc, w dwa tysiące osiemnastym roku we wrześniu, słuchajcie, oddano tam, zrobiono rewalita, rewali, rewalita, <laughs> W dwa tysiące osiemnastym roku tam skończono rewitalizację i naprawdę bardzo fajnie zrobiono ścieżki rowerowe na nowo. Nie tam jakaś kostka, tylko porządna ścieżka rowerowa, gdzie to wszystko zobaczymy. Muszę wspomnieć też o bardzo fajnych graffiti na, pod mostami, gdzie jest fajnie wszystko pomalowane i w szczególności narysowana, namalowane tam jest graffiti takiej żaby, żaby, która właśnie kojarzy się z tymi żabimi do, do, dołami. No co tu do, dalej mówić? Dalej no to już chyba powiem wam na miejscu. Dobra, a teraz biję przez ten Bytom. Naprawdę dużo nie będę wam opowiadał, no bo, no bo tak jak widzicie, no jest cały czas, cały czas, cały czas ruch. Ja chcę unikać tego ruchu. No i dobra, jadę, bo nie ma czasu. Dojeżdżam do jednego z mostów i obejrzymy, jakie tu jest graffiti. A prezentuje się ono w ten sposób. Jedno i drugie, które jest bardzo ładne. Proszę bardzo, ślicznie to wygląda. I jeszcze tutaj piękny lew. Dobra, a ja wjeżdżam na coś lepszego w końcu i będę mógł się cieszyć teraz jakąś solidniejszą jazdą. Proszę, piękne graffiti. Super. No to co, postaram się teraz yy, zobaczyć jakieś te pomosty edukacyjne i coś innego jeszcze. Jedziemy. Ciężko będzie mi to wszystko nagrać, tak jak jadę rowerem, ale zobaczcie, ja to wszystko wam pokażę z góry ptaszyskiem. Oczywiście, jeśli będę mógł yy, polatać, bo tam z tyłu za mną wielka burza i nie wiem, czy uda mi się to zrobić. Jest gdzie posiedzieć oczywiście. Zerwało się silne wie-, wietrzysko. Kurczę, jak na złość. Ja wam zobacz, teraz pokażę te żaby graffiti. Proszę bardzo. Jedna żabka, zaraz wam pokażemy. I o, Proszę, jaka fajna żaba. Jedna i proszę, jak to się wszystko prezentuje fajnie. Same żaby, same żaby, słuchajcie. No i ta. No i ta żaba, która najbardziej o, okazale się prezentuje. Żabie doły i żaba. Dobrze. Jedziemy dalej i nagrywamy. No tak jak widzicie, chyba z dzisiejszego filmu w powietrzu nic mi nie wyjdzie. Aczkolwiek przeczekam, zobaczę, może akurat się uda. A słuchajcie, to jest jedna z wielu takich czatowni, że tak powiem, chyba to się tak nazywa, gdzie możecie sobie wziąć i obserwować w spokoju ptaki w swoim żywiole. To jest jedna z sześciu takich czatowni zrobionych specjalnie i no, nie za fajnie to wszystko wygląda. Chyba kurczę mi się nie uda. No ale zobaczcie, tak to wszystko niestety z tej strony ptaszki. Tak jak powiedziałem, sto dwadzieścia dziewięć gatunków ptaków, także jest dosyć sporo tego i pięknie to na pewno wygląda. No może się uda, może się uda, ale ryzykuję, ryzykuję i pojedziemy dalej jeszcze. Dobrze to nie wróży, słuchajcie. No i chyba, kurde, wycieczka zostanie przerwana, gdyż no nie ma co ryzykować. Tam już nie jadę, a pojedziemy jeszcze w tamtą stronę i no jak widzicie, no niestety chyba ptaka nie wypuszczę. Dobra, nie ma czasu, bo będę musiał gdzieś się schować chyba przed tą burzą. Jedziemy jeszcze tam. Naprawdę ślicznie to wszystko wygląda i na internecie możecie zobaczyć film yy, z powietrza, jak te wszystkie żabie doły wyglądają. Tutaj wejdę sobie na jedną z czatowni. Ona się mieści akurat tam u góry, więc ja muszę po tych schodach wejść. Rowera niestety nie zostawię, bo wiadomo, że wiadomo, co by się mogło z nim stać. <clears throat> Więc ja go tutaj wprowadzę i Zobaczcie, to jest pełno rzeczy fajnych. Podjedziemy tam dalej. Widok z góry. Słuchajcie, ja tutaj, jak się uda, to ptaszysko wypuszczę. Mam nadzieję, że minie ta burza i będziemy mogli coś w końcu zobaczyć. Proszę bardzo. Ptaki wszystkie można oglądać i podziwiać. Kolejna z czatowni. No i zobaczcie, można sobie usiąść i obserwować pięknie ptaszki. Naprawdę fajnie. O, elegancko, spokój i można się pobawić w obserwatora. Ja obserwuję, słuchajcie, tą cholerną burzę, bo niepotrzebnie mi to tutaj się przypatoczyło teraz. Na razie nie pada, wiało jak cholera przed chwilą i no cóż, no cóż, kurde, człowiek chciał fajny film sklecić i czasami się niestety nie udaje. Zobaczcie, tutaj mamy tablicę, pełno tych tablic jest, jakie występują w tym parku krajobrazowo-przyrodniczym ptaki Żabich Dołów. I tu macie te tablice, naprawdę wszystko pięknie pokazane i z jednej, i z drugiej strony. Dobra, teraz pojadę w tamtą stronę. Trochę może chaotyczny yy, ten film będzie, no ale szkoda, że nie ma tu jakichś kierunków jazdy albo coś, żeby można było to jakoś fajnie po kolei zobaczyć. Tutaj piękny kolejny widok i piękne rowerowe ścieżki. Naprawdę wygląda to zacnie wszystko. Idziemy z drugiej strony. A jeśli mi się uda, powiedziałem, chwilę poczekam i aby się wzniosę i coś nagram. Dobra, słuchajcie, to by było z mojej strony na tyle. No co tu dużo mówić, ja muszę wam to pokazać z lotu ptaka, no bo tego tak nie przedstawię, jakbym chciał wam to pokazać. Jeśli się uda, to zrobię. Także jak coś, to czekajcie i za chwilę może będzie lot.
No i całe szczęście udało się coś nagrać ptaszyskiem, aczkolwiek była przygoda z jaskółką. Gdzieś mi w pewnym momencie trąciła drona. Całe szczęście nic się nie stało i ptaszysko wróciło <laughs> szczęśliwie do domu. Też nieopodal dzikich szły, słuchajcie, małe dziki z mamą dzik. Tata nie wiem czy był, ale nieważne, całe szczęście jakieś sto metrów ode mnie. Chciałem to nagrać, ale nie udało się. Nie udało się niestety. Burza przeszła, tam poszła daleko, daleko, całe szczęście. No ale zapowiadało się nieciekawie. No a ja co? No może nie jest to film za bardzo ciekawy, ale przedstawiłem wam te właśnie żabie doły, gdzie naprawdę y, warto przyjechać i na spokojnie wszystkie te ścieżki objeździć. Naprawdę polecam. Ścieżki edukacyjne, przy których są y, tablice informacyjne, jakie są ptaki, jakie ssaki są. Jest wszystko, czego byście chcieli się dowiedzieć naprawdę tutaj na Żabich Dołach. Bardzo fajne miejsce do biegania, do jeżdżenia, do chodzenia i tak dalej, i tak dalej. Polecam was, wam gorąco to miejsce, Bytom Żabie Doły. Także dzięki za obejrzenie mojego filmu, krótkiego, bo krótkiego, ale słuchajcie, zamki już wkrótce. Kolejne zamki. Także z tego miejsca, z Żabich Dołów, żegnam się z wami, RadzioBajk. No i pozdrawiam was serdecznie. Cześć.